Siema, jestem FargOX i dzisiaj zapowiedź nowej serii. Seria będzie polega, że będziemy grać yy, w to, w to oto piękną grę. Nie chodzi mi o McDonalda, tylko o Minecraft. Yy, oto w tą piękną grę będziemy biegać, yy, dużo, dużo biegać. Myślę, że to będzie idealny obraz. Ty tak. E, oczywiście seria kończy się, kiedy przejdziemy całego Minecrafta. No, za chwilę pierwszy odcinek. Jednak powinien wlecieć on w niedzielę, ale ponieważ mi się nudzi, to wrzucę go dzisiaj. Dzięki, dzięki, dzięki za oglądanko i na razie.